Witamy i trójkę sędziów dzisiejszego spotkania oraz drużynę Old Boys, zespoły Olimpii Elbląg i drużynę z Trójmiasta. Proszę Państwa, przed meczem odbędzie się miła ceremonia. Oto członek Komisji Sportu Młodzieżowego i Amatorskiego Polskiego Związku Piłki Nożnej, pan Paweł Guminiak, w imieniu P Z P N wraz z panem Jackiem Perlińskim, wiceprezesem klubu, wręczą pamiątkowe patery z okazji rozegrania tego spotkania i dwudziestopięciolecia istnienia klubu sportowego Old Boys. Patery przygotował P Z P N, które wręczać będzie członek Komisji Młodzieżowej i Sportu Amatorskiego P Z P N, zarazem wiceprezes Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej i prezes Klubu Sportowego Olimpia, pan Paweł Guminiak. Towarzyszy mu członek zarządu, pan Jacek Perliński. Duże brawa dla obu zespołów.
O, tam, to tam trzeba wyjść, tak? Na sam końcu. Dzięki.
Na bramkę gości uderzał Marek Kwiatkowski. Proszę Państwa, i mamy pierwszą bramkę w meczu. Po dośrodkowaniu grającego z numerem osiem Sławom, Sławomira Erbela na listę strzelców wpisuje się Bogusław Lizak, grający z numerem jedenaście.
Od razu neta do, na Facebooka.
Proszę Państwa, i mamy wyrównującą bramkę. Bramkę dla zespołu Olimpii zdobył popularny Staś Stanisław Fijarczyk i duże brawa dla niego.
Proszę Państwa, proszę Państwa, sześćdziesiąta dziewiąta minuta gry i po raz drugi na listę strzelców dla swojej drużyny wpisuje się grający z numerem jedenaście Bogusław Lizak. Proszę Państwa, mecz powoli dobiega końca. Ja w imieniu organizatorów dziękuję wszystkim kibicom, którzy stawili się na to spotkanie. Obejrzeliśmy naprawdę dobre widowisko sportowe. Miejmy nadzieję, że nie ostatnie. A ja w imieniu klubu Z K S Olimpia zapraszam na kolejne mecze mistrzowskie już dwudziestego dziewiątego lub trzydziestego lipca na pierwszy mecz ligowy z Legionowią Legionowo. Proszę Państwa, mam nadzieję, że być może i wcześniej się spotkamy, tydzień wcześniej na tym stadionie, bo pierwszy mecz również ważny w Pucharze Polski na szczeblu centralnym w rundzie przedwstępnej Olimpia gra w Zdzieszowicach z miejscowym Ruchem, to jest województwo opolskie i być może, że stamtąd wyjdzie jako zwycięski zespół i wówczas w Elblągu spotkamy się w rundzie wstępnej Pucharu Polski. Proszę Państwa, mecz, jak już mówiłem, powoli dobiega końca. Dziękujmy, podziękujmy zawodnikom za grę, obu zespołom i, i mamy nadzieję, że jeszcze nie raz o tych zespołach usłyszymy i zobaczymy w ich akcji.